Football rainy day, let's go, let's hunt!
Jestem zestresowana <laughs> bardzo.
I jest zamieszanie, bardzo dobrze, bo to nowa dyscyplina.
Tak, dobrze widzicie. Ja mówię Tarnów, wy mówicie Hunters! Tarnów!
Ej, 8-0 w połowie z wicemistrzem Polski?
I uwierzcie mi, najlepsze dopiero przed nami.
Poznaj piękno Italii i spędź urlop w malowniczych rejonach Valentano czy Nerola. Bez tłumów turystów, bez kosztownych pośredników. Mieszkania od polskich właścicieli w supercenach. Malownicze rejony Włoch na wyciągnięcie ręki. Sprawdź ofertę na mieszkaniaitalia.pl. Ci vediamo. Czołem brygada, Karol Garncarz z tej strony. Jak dobrze widzicie, za mną jest boisko piłkarskie, aczkolwiek dzisiaj to boisko Metalu Tarnów w samym sercu Tarnowa służy jako boisko do futbolu amerykańskiego. Hunters Tarnów kontra Panthers Wrocław. To jest pierwszy inauguracyjny mecz tarnowskiej drużyny futbolu amerykańskiego w lidze juniorów. Mamy nadzieję, że nowy sport w Tarnowie przyjmie się naprawdę fajnie. Mamy ciekawą pogodę, delikatnie zachmurzenie. Mamy szczerą nadzieję, że nie będzie padało. W ogóle szalona niedziela dzisiaj przede mną. Zaczynamy tutaj, na Warsztatowej w Tarnowie. Będziemy wspierać, będziemy dopingować naszych Huntersów, zawodników, którzy od wielu, wielu miesięcy już szlifują swoje umiejętności tutaj właśnie na boisku Metalu. Przed nami pierwszy mecz. Zobaczycie, jak tutaj wygląda rozgrzewka, bo właśnie obie ekipy, tam mamy ekipę Panthers Wrocław po drugiej stronie, a tutaj są nasi Huntersi. No i będę miał tę dużą przyjemność razem z Kubą Ciurkotem być głosami Hunters Tarnów w tym sezonie, z czego się bardzo, bardzo cieszę. Tutaj mamy przygotowane wszystkie stroje. Fajnie to wygląda, naprawdę powiem szczerze, nie spodziewałem się nigdy, że w Tarnowie będzie futbol amerykański. A tu się okazuje, że jednak można wyruszyć z takim pomysłem. Mam nadzieję, że ta inicjatywa się fajnie w Tarnowie przyjmie. Nawet dostałem elegancką koszulkę tutaj. Let the hunt begin. Tak, dobrze widzicie, tą piłką będzie dzisiaj rozgrywany pierwszy mecz Huntersów w Tarnowie. Czekamy, czekamy.
Tak, 33.
Jak gotowość przed pierwszym meczem?
Bardzo dobrze.
Bardzo dobrze.
Wspaniale.
Perfekcyjnie przygotowane boisko
Perfekcyjnie przygotowane boisko, zawodnicy, przeciwnicy mam nadzieję, że nie.
Też perfekcyjnie przygotowani.
i znakomici goście.
Znakomici goście, dokładnie tak.
To chyba Jakub, nasz pierwszy zawodnik, no i Dawid Ostręga, który pochodzi z Tarnowa, co ciekawe, i wrócił, żeby zrobić tutaj coś dobrego z chłopakami.
Dokładnie tak. Pochodzi z Tarnowa. Zamieszanie.
Zamieszanie. I jest zamieszanie, bardzo dobrze, bo to nowa dyscyplina sportu, ale widać, że zawodników mamy sporo, więc warto było, nie, Jakub?
Tak, oczywiście, że tak. Będzie jeszcze więcej.
Kuba Ciurkot jest ze mną, który my, tak jak wspominałem, mamy tę przyjemność być głosami Hunters Tarnów podczas pierwszego meczu i ogólnie mam nadzieję całego sezonu. Jak się czujemy przed rozpoczęciem?
Nie no, jest naprawdę super ekscytacja, jestem mega podjarany tym meczem, ponieważ duże wydarzenie, czegoś takiego jeszcze nie tylko tutaj w Tarnowie, ale ogólnie w regionie Tarnowa nie było. Do Tarnowa przyjechała bardzo dobra drużyna Panthers Wrocław, najbardziej utytułowana juniorska drużyna w Polsce futbol amerykański i jedna z lepszych w Europie, więc naprawdę będzie świetne widowisko.
Będzie ciężki mecz, na to wychodzi.
Oj, zdecydowanie tak. Kaliber został postawiony bardzo wysoko, poprzeczka bardzo wysoko, ale jak grać, rywalizować to z najlepszymi, więc mega się cieszę, że Hunters zagrają właśnie pierwszy mecz z Panthers Wrocław.
Let's!
Hunt!
No, head coach Dawid Ostręga, jak nastrój w takim razie przed tym początkiem?
Cudownie, nie możemy się doczekać. To jest nagroda 12 miesięcy pracy.
Wrocław Panthers też bardzo mocny rywal dzisiaj na początek, ale Hunters są gotowi.
Oczywiście.
Dobra.
Dlatego chcemy zawsze grać z najlepszym rywalem. Bardzo jesteśmy zadowoleni, że zaczynamy od Wrocławia.
Tarnów i futbol amerykański, coś nowego, ale mamy nadzieję, że ten pomysł się przyjmie.
Na stałe. Zostajemy tutaj.
Jakie atrakcje mogą czekać na Tarnowian podczas meczu futbolu amerykańskiego?
Na pewno w przerwie będzie występ dwóch grup tanecznych plus konkurs dla wszystkich kibiców. Do wygrania będzie samochód na cały weekend z pełnym bakiem i cały piknik, który jest przed. Mamy food trucka, mamy przeróżne atrakcje dla dzieciaków, także zapraszamy.
No właśnie, taki amerykański klimat, mocno.
Tak, mocno amerykański klimat, to chcieliśmy zrobić i mam nadzieję, że nam to wyszło. Kibice już dopisują, a mamy jeszcze godzinę do meczu.
Futbol amerykański w Tarnowie? Hell yeah! Let's hunt! Trwa rozgrzewka Huntersów, trwa rozgrzewka Panter z Wrocławia. Mamy szczerą nadzieję tylko, że pogoda wytrzyma, bo atmosferka dzisiaj na stadionie Metalu naprawdę kozacka. Nasi zawodnicy się rozgrzewają, zawodnicy gości się rozgrzewają, ale wy kibice, chcę was słyszeć cały czas. Ja mówię Tarnów, wy mówicie Hunters! Tarnów! Getting ready. Jakie wrażenia przed pierwszym meczem?
Dobrze, jestem zestresowana <laughs> bardzo. Ale no co, będzie dobrze, tak?
Okej, koleżanka.
Trzymamy kciuki. Trzymamy kciuki, tak.
Okej, a dlaczego wybrałyście się na mecz futbolu amerykańskiego?
Bo tam gra mój chłopak.
Numer 11, Dawid Wilk. Mój.
Super, super atmosfera, naprawdę, bardzo fajnie.
A dlaczego się chciałaś wybrać na taki mecz?
Bo gra tutaj mój chłopak, więc kibicuję.
Jestem pierwszy raz, dlatego, bo Jarek gra.
Dlaczego masz taką ładną koszulkę i czemu dzisiaj tu jesteś?
A jestem tutaj, ponieważ mój brat gra w Huntersa na ofensywie. No i przyszliśmy kibicować całą rodzinką.
Co tu się dzieje? Złapał nas deszcz, ależ to będzie Football day, football rainy day, let's go, let's hunt! Więc jak widzicie, deszcz, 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 rainy, rainy football day, ale to nie zmienia faktu, że dzieją się tutaj naprawdę duże rzeczy. Trwa pierwszy mecz. Aktualnie trwa druga kwarta, 8-0 prowadzą Pantery z Wrocławia. Defense, bo w momencie, gdy drużyna broni, kibice dopingują, w momencie, gdy drużyna atakuje, to kibice są w ciszy, aby team mógł się naradzić, by team mógł wybrać odpowiednią taktykę do tego, jak atakować swoich rywali, a więc futbol amerykański ma swoje dodatkowe prawa, więc bronimy, kibicujemy, wspieramy, jest głośno, gdy atakujemy, wtedy jest silence. JJ, jak się mamy w drugiej kwarcie?
Bardzo dobrze, szkoda tylko, że pogoda nam troszkę nie dopisuje, ale chłopaki walczą na boisku, także to jest najważniejsze.
Rainy football day. Cóż mogę powiedzieć, rainy, rainy day, nic się nie zmienia, cały czas pada. A więc naprawdę bojowe warunki, jeśli chodzi o dzisiejszy mecz. Zmiana outfitu, bo po prostu przepadało mi już koszulkę. Nie pokazuję wam, szanowni widzowie, za dużo meczu. Nie pokazuję wam może za dużo meczu, ale to jest spowodowane po prostu tym, że tak rzęsiście pada deszcz, że też nie chcę zamoczyć sprzętu. Musicie przyjść na następne październikowe spotkanie tutaj Hunters Tarnów. Mamy nadzieję, że aura będzie lepsza, bo naprawdę dzieje się. Kibiców jest bardzo dużo mimo tej niekorzystnej pogody, parasolki, cały czas słychać doping, więc no, naprawdę widzę tutaj bardzo, bardzo duży potencjał. Musicie przyjść na kolejny mecz, zobaczycie, jak to wygląda. Jest niesamowita <laughs> paciara. Widzicie, zawodnicy są umorusani cali. Boisko wygląda, jakby przebiegło po tym stado dzików. Walczyć, Hunters, walczyć. Trwa trzecia kwarta, aktualny wynik cały czas to 8-0 dla Panthers Wrocławia. Pantery z Wrocławia, drużyna, no, najbardziej utytułowana juniorska drużyna, bo mówimy tutaj o rozgrywkach juniorskich, więc dzieje się dużo. Patrzcie, kto tu idzie.
Idzie Kuba Ciurkot, z którym komentuje ten mecz.
Niestety warunki dzisiaj nie sprzyjają zarówno zawodnikom, jak i nam organizatorom, ponieważ sprzęt niestety chyba zamógł. Zawodnicy robią co mogą, fantastyczne widowisko, kibice również dopisują, ale naprawdę warunki są straszne do rozgrywania spotkania.
Nie kłamałem, nie kłamałem, mówiąc, że nie złapać jara. Zobaczcie tutaj na krople deszczu, jak to pucuje.
Za nami pierwsze historyczne spotkanie Hunters Tarnów z drużyną Panthers Wrocław. Cóż to było za widowisko, naprawdę fantastyczne spotkanie. Niestety warunki nie dopisały, ponieważ przez cały mecz była straszna ulewa, jednak futbol amerykański obronił się, były ogromne emocje, fantastyczne zagrania, Hunters Tarnów dzielnie walczyli, jednak Panthers Wrocław nie bez powodu, nie bez przyczyny jest to najbardziej utytułowana drużyna juniorska w Polsce, nie tylko juniorska, ale również seniorska, ponieważ seniorzy występują w lidze European League of Football. Ci gracze, którzy dzisiaj rywalizowali z debiutantami Hunters Tarnów, na co dzień trenują w lidze European League of Football, w prestiżowych rozgrywkach. Mają lata doświadczenia, więc naprawdę wielkie brawa dla Hunters Tarnów, którzy w rok czasu stworzyli fantastyczną drużynę i uwierzcie mi, najlepsze dopiero przed nami, ponieważ przyszłość dla futbolu amerykańskiego w Tarnowie jest po prostu świetlana.
Szalone spotkanie, opowiadaj JJ, jak się podobało?
Jak się podobało? Wiesz co, nie miałem w sumie czasu, żeby oglądać całego spotkania. Pantery okazały się lepsze. Wiedzieliśmy, że to będzie twardy przeciwnik, ale nasi zawodnicy pokazali się ze świetnej strony, także mam nadzieję, że będzie tylko lepiej.
Udany opening game?
Bardzo udany, szkoda tylko, że pogoda się nie udała.
W pierwszej połowie. Bardzo fajnie nam szło. Nie będę kłamał. Nie spodziewaliśmy się, że dostaniemy first hands down, jak to się gra w futbolu amerykańskim w NFL-u. Nie będę mówił dlaczego, ci co wiedzą, to wiedzą. Dziękujemy przeciwnikom. Bardzo fajny mecz pierwszy, inauguracyjny. Jestem bardzo szczęśliwy z tego, co zrobiłem. Bardzo szczęśliwy też przeciwników. Dali swoje wszystko, chociaż my jesteśmy nowi. Nie uważali nas za słabszych, dali siebie wszystko 100% od początku. Dziękuję wam za to bardzo. A co mogę powiedzieć?
Szalone spotkanie.
Szanowane spotkanie, dokładnie.
Let's go.
Let's go, Hunters.
Wynik fajnie, może jakoś ten, ale ważna jest dobra zabawa, którą była w meczu. Pantery pokazały siebie jednak dużo, to jest jednak wicemistrz Polski, ale my też daliśmy się wszystko, jesteśmy też zadowoleni z siebie. Najlepiej.
Walczyli. I to był cel, który im dałem, to było najważniejsze. Wynik był absolutnie drugorzędny, bo to nie było istotne. Najważniejsze było, żeby walczyć. Tak jak mówiłem, to jest nagroda 12 miesięcy pracy. Masakrycznie trudna drużyna, z którą graliśmy i tak powinno być. To jest wicemistrz Polski, to nie jest przypadek. To jest drużyna, która naprawdę Postawiła wysokie warunki i tego się spodziewałem, więc nasi chłopacy zrobili, 8-0 w połowie z wicemistrzem Polski. <laughs> Więc tak, naprawdę wspaniale, naprawdę wspaniale, jestem mega dumny, jesteśmy na dobrej drodze.
Nice.
Teraz będzie tylko lepiej.
Szalone spotkanie Hunters Tarnów kontra Panthers Wrocław. Futbol amerykański zadebiutował w Tarnowie przez cały mecz, przez wszystkie cztery kwarty naprawdę mocny deszcz. To utrudniało zadanie jednym i drugim, ale kibice dopisali, doping był, emocje naprawdę były wysoko, wygrywają Pantery, aczkolwiek jak na mecz debiutantów to naprawdę Huntersi z Tarnowa pokazali pazur, pokazali mega dużą wolę walki. To też doceniał trener drużyny na takim spotkaniu pomeczowym. Słyszałem, jak chwalił swoich zawodników, że dali z siebie wszystko, że walczyli do końca, że nie poddali się z tak utytułowaną drużyną, jaką jest Wrocław Panthers. To był opening game, cały sezon przed nami. Let's go Hunters, let's hunt! To była duża przyjemność, by móc wspierać zawodników, by móc prowadzić doping tutaj na stadionie w Tarnowie. Przed nami jeszcze bardzo dużo emocji. Tak jak mówiłem, to był opening game, a mamy szczerą nadzieję, że będą kolejne zwycięstwa. A mamy szczerą nadzieję, że będą zwycięstwa, że będą punkty, że ten futbol amerykański naprawdę zadomowi się w Tarnowie. KG13, Karol Garncarz, dzięki.
Poznaj piękno Italii i spędź urlop w malowniczych rejonach Valentano czy Nerola. Bez tłumów turystów, bez kosztownych pośredników. Mieszkania od polskich właścicieli w supercenach. Malownicze rejony Włoch na wyciągnięcie ręki. Sprawdź ofertę na mieszkaniaitalia.pl. Ci vediamo!